Znasz tę sytuację, kiedy wszyscy wiedzą lepiej od ciebie, co jest dla ciebie dobre? Słyszysz pod swoim adresem wypowiedzi typu: w twoim wieku powinno się już mieć mieszkanie i dzieci, albo jak można zostawić taką pracę, albo ja bym na twoim miejscu nigdy tak nie zrobił. I wiele podobnych rad, o które w sumie nigdy nie prosiłeś. Ile razy to słyszałeś? No, u wielu ludzi powoduje to znajomy ucisk w żołądku, bo budzi się w nich myśl, może rzeczywiście się mylę, może oni wiedzą lepiej. Od dziecka byliśmy tresowani właśnie w ten sposób, żeśmy zakładali, że to inni mają rację. Ci mityczni inni faktycznie wiedzą lepiej od nas, ktokolwiek by to nie był. Dlatego potem wiele osób wraca do swojej starej i bezpiecznej roli w życiu, do robienia tego, co wypada, do udawania, że życie proponowane przez świat zewnętrzny jest tym, czego pragną. To jest w naszym społeczeństwie dość powszechne zjawisko, prawda? Ale z tego trzeba się naprawdę wyzwolić, jeśli chcesz naprawdę dobrze żyć, a nie tak, jak żyje znakomita większość. Bo prawda jest taka, że żyjemy w świecie, gdzie niemal każdy, kto cię zna, ma opinię na temat twojego życia. Rodzina wie, co jest dla ciebie najlepsze, znajomi wiedzą, jak ty powinieneś się zachowywać i co robić, media wiedzą, czego w ogóle powinieneś chcieć. Tak jakbyś był jedyną osobą, która nie ma prawa głosu w sprawie własnego życia. I niestety wielu ludzi się temu poddaje. Ale zastanów się przez moment. Ci ludzie, którzy mają najgłośniejszą opinię o twoim życiu i wtrącają się nieproszeni z radami, czy naprawdę oni żyją tak, jak ty byś chciał żyć? Czy ich spokój, radość, autentyczność to jest to, czego im zazdrościsz? Czy gdy patrzysz na ich związki, pracę, sposób bycia, to myślisz, tego właśnie chcę? Założę się, że takim nieproszonym coachem, jak się przyglądasz, to prawie na pewno tak nie myślisz. Ale jeżeli tak nie myślisz, to dlaczego właściwie pozwalasz im pisać scenariusz twojego życia, zwłaszcza jako młody człowiek, ale nie tylko? No, ja rozumiem taki lęk przed osądem innych, kiedyś chronił cię przed wykluczeniem z grupy, co mogło mieć bardzo złe konsekwencje jeszcze kilkaset lat temu. Mógłbyś tego nie przeżyć. Ale dziś naprawdę potrzebujesz takiej grupy do życia? Dlatego powiem ci coś tak bardzo bezpośredniego. Spuść tych ludzi na drzewo i to jak najszybciej. A jak tego? No, jak wielu nie potrafisz od razu zrobić albo po prostu się boisz, no to przynajmniej zacznij to zmieniać stopniowo. No bo może wystarczyć na początek, że przestaniesz się automatycznie tłumaczyć z każdej decyzji, która im się nie podoba. Może wystarczy też jedno spokojne, ale zdecydowane powiedzenie: to jest moja sprawa.
No bo przecież jak się zastanowisz, to jedyną osobę, która naprawdę długofalowo będzie żyła z konsekwencjami twoich wyborów, no to jesteś właśnie ty. I to może właśnie dlatego to ty powinieneś decydować, jak wyglądają twoje dni i czym się podczas tych dni zajmujesz. Z nocami zresztą jest tak samo. Ja dość dawno temu też miałem takie podejście, sam żyłem w ciągłym napięciu, no bo ciągle sprawdzałem, czy moje wybory podobają się innym, czy to, co robię, jest w cudzysłowie normalne, czy nie wywołam jakiejś rodzinnej burzy swoją decyzją. I wiesz co? Im bardziej starałem się tych wszystkich zadowolić, tym bardziej traciłem radość życia, miałem mniej tej radości życia i mniej poczucia, że to w ogóle jest moje prawdziwe życie. To zmieniło się dopiero wtedy, kiedy zacząłem sam zadawać sobie pytanie, a czy ja w ogóle chcę żyć tak jak oni, tak jak ci ludzie? I to wszystko zmieniło. Okazało się, że po bliższym przyjrzeniu się, że ludzie, którzy najgłośniej komentowali moje życie, sami nie byli szczęśliwi ze swoich wyborów. Ci w cudzysłowie doradcy, no chyba po prostu chcieli, żebym był tak samo nieszczęśliwy jak oni, no bo inaczej być może byłbym chodzącym wyrzutem sumienia, że można inaczej. Też tak masz? Może tak być. Jeśli tak jest, to jest to bardzo dobry moment, żebyś zrozumiał, że jeśli chcesz żyć swoim życiem, takim życiem, które ma sens dla ciebie i tobie przynosić radość, to musisz przestać pytać innych o pozwolenie na twoje własne szczęście. I przestać też pytać o pozwolenie na życie według twoich własnych wyobrażeń. Bo jeżeli bierzesz odpowiedzialność za rezultaty twoich wyborów, to jest to w gruncie rzeczy twoja sprawa. Dam ci przykład. Jak wiesz, jestem od ponad 7 lat w szczęśliwym małżeństwie z Karoliną, która jest o 33 lata młodsza ode mnie i też pod bardzo wieloma względami inna niż ja. Jak myślisz, jaka byłaby opinia krewnych i otoczenia, gdybyśmy wtedy zapytali ich o zdanie i to zdanie miało dla nas znaczenie? A co by powiedzieli moi rodzice, gdybym w wieku 25 lat zapytał, czy to jest dobry pomysł przerwać studia w Polsce i wyjechać do Austrii, gdzie na początku mieszkałem w piwnicy i sprzedawałem gazety na ulicach? Gdybym tak zrobił, to nawet nie chcę o tym myśleć, jak kiepskie życie bym przeżył i ile żalu miałbym dzisiaj w sobie jako 70-letni mężczyzna. No i prawie na pewno nie rozmawialibyśmy dzisiaj tutaj, prawie na pewno nie prowadziłbym też kanału na YouTube, nie byłbym o czym opowiadać, no chyba że narzekać. Jeszcze jest jedna sprawa, bo może być tak, że podobnie jak wielu ludzi, boisz się, że postępując tak jak zalecam, wywalając ludzi na drzewo, to zostaniesz sam. Bo taka obawa jest dość powszechna i często się zdarza.
W takim wypadku najlepiej uważnie przestudiuj ten mój cichy bestseller Sukces w relacjach międzyludzkich, bo właśnie tam znajdziesz wiedzę i takie umiejętności, przy wykorzystaniu których znajdziesz sobie nowe, tak wspierające otoczenie, jak ja mam od dawna. Nawet jeśli twoje wyobrażenie o życiu jest całkiem inne od moich, bo nie musi być takie jak moje. A jeżeli jeszcze do tego nie masz pasującego partnera życiowego, pasującej ci płci, to weź od razu cały ten zestaw Relacje 2.0 w dobrej cenie, tam znajdziesz w sumie wszystko, czego potrzebujesz. Potem oczywiście musisz tylko jeszcze wprowadzić to w życie, bo ja tego już za ciebie zrobić nie mogę. Obejrzyj jeszcze ten film, jak nie bać się próbować nowych rzeczy. Jeżeli jeszcze nie dostajesz mojego newslettera, to zapisz się na niego, link masz tu poniżej. Powodzenia w twoim życiu i wszystkiego najlepszego.